Siemanko. Dzisiaj pokażę wam, jak zregenerować przepaloną, przepalony słupek plusowy na szybkości. I działa, kurwancka. Zobaczcie. Klucz czternastka bodajże. Klucz czternastka nasadowy. Środek wkręt. Jeb, jeb, jeb na wkręty, kurwa, trzyma. Zobaczcie, masywne, człowieku. Przepalony, przepalony słupek i o, można? Można, pali, pali, kurwa, człowieku. Tak się robi. O, klucz nasadowy, czternastka, pyk, pyk, pyk. Na minusowy to by był chyba mniejszy klucz. Nie wiem, trzynastka, dwunastka, coś takiego, nie? A tutaj zobaczcie, profesjonalna przenośna. Dobra, to zamykamy. Lampka. O, dwadzieścia watów, coś tam, jakieś gówno duperele. O, dobra. Lampka. Niech sobie tutaj idziemy odłączyć od prądu. Teraz pójdziemy jeszcze na, na rzepak. Tak jak wszyscy pokazują na YouTubach. Idziemy na rzepak. Dobra, jesteśmy na rzepaku. Wyrwiemy sobie jakiegoś dziada. Poszedł dolar. Ale jakiegoś mniejszego, żeby nie, nie marnować. Ale nie, nie ma jakichś mniejszych, ładnych. Czy mniejszych, brzydkich. O, na przykład wyrwie nie. Kurwa, wszystkie ładne siedzą w ziemi. Nie chcę się wyrywać. Chuj, wyrwę. O tonę plon zmniejszę, ale wyrwę. O tutaj przesa- przerzadzę trochę. Kurwa, gdzie to jest? O, wyrwę tego. O, kurwa. Urwę, urwę i tak, urwę. O! O, nie urwałem. Coś takiego. Przerzadziłem trochę. Deszcz pada, kurwa. Ale mi zamoknie. Dobra, i co? Co, co teraz robią na YouTubach tym? Przecinają? I co tam patrzą? Czy złota nie ma? Czy co? Dobra, gdzie mój nożyk? No i co? Mamy korzeń, tylko noża trzeba teraz znaleźć. Gdzie ten nóż? A, jest. Jest mój nóż. Jest mój nóż. Czekajcie, dam radę ja tak?
Dobra. A śmierdzi. Udało się. I co my tu mamy? Przepaliłem trochę, ale złota nie ma. Kurwa, nie ma złota. Idę dla krowy dam. Lampkę wyłączę. Nie ma złota. A u wszystkich złoto jest. Krowa masz. Ty też masz kawałek. O, lecą wszystkie już. Dobra, nie ma. Dobra, jeszcze wam powiem taką rzecz. Eee, była u mnie taka pani. Mówiła, żebym zapro, zaprone, zaprorem, zapro, zapromenerował. Nie. Zapram, zaprun, zaprumenero, nie, czekaj, żebym zapronem, pronaremerował, zaprumenerował takie coś, albo takie coś. R P T sobie zapromarowałem, pronarowałem. Usługi rolnicze, o, zobaczcie ceny usług, wszystko można sobie poczytać. O, widziałeś? Prasa duża kostka. Coś tam, o, orka, o, czekaj. A, w Niemczech. O, usługi rolnicze w Niemczech, orka na hektar. Cena w euro. Cena w P L N. Max dwieście siedemdziesiąt sześć złotych, minimum dwieście. O, widzisz? Zbóż. Agregat sto dziewięćdziesiąt dwieście pięćdziesiąt. Wow. O, kombajn zbożowy z rozdrabniaczem słomy. Ja pierdolę. Zobaczcie, kombajnowanie rzepaku ile. W Niemczech. Kombajnowanie kukurydzy. Sieczkarnia samojezdna. O kurwa. A w Polsce jest? O! A nie. Ceny usług, mechanizm i transport w Polsce. Koszt kalkulacyjny, coś tam. W Niemczech. A nie ma w Polsce? Nie ma w Polsce. No, ale ja pierdolę takie ceny. Dobra, albo takie o coś. Dostałem dwa, o, notesiki będę zapisywał. Coś tam, nie wiem jeszcze co. No, a dobra, jeszcze wam powiem ten. Coś. Kurwa, ogląda was przez trzy dni prawie dwadzieścia tysięcy osób obejrzało mój film.
Jeden, czy tam ileś tam. A czego was tak mało jest? Zasubskrybujcie. Na końcu filmu będzie ikonka z moim logo. Zasubskrybujcie mój kanał. Żebym nagrywał coś dla was, kurwa, bo jak nie ma was, nie chce się nagrywać w ogóle i coś robić. A tak to widzicie i, i Pronara, oj, kurwa, świeć Panie nad jego duszą. I Belarusa odremontowałem. Za Pronara będę się brał, wiecie, o co chodzi, nie? Także na końcu filmiku będzie ikonka z case'em. Zasubskrybujcie mój kanał, polubcie. Wiecie, o co chodzi, nie? Żebym był takim sławnym Jupiterem, jak na przykład Jaruś Ogaruś, czy Jocker Farms, czy Szock, czy, czy Kuła, czy, czy ten, czy Słomex. Wiecie, o co chodzi. Dobra. Także klikajcie, subskrybowajcie i na razie.